Więc to mogę od razu też oficjalnie powiedzieć, bo to jest chyba najcięższe pytanie, jakie w ogóle dostaję, czy będę na tej gali.
Moim gościem dzisiaj jest Maciek Rataj, zawodnik M M A, pełnoprawny. Co słychać? Jak po kwarantannie?
No powiem Ci, że no jak chyba u każdego troszeczkę gorzej tak naprawdę, jeśli chodzi o różne takie, nie wiem, aktywności, bo tak naprawdę po całym Fame M M A nie miałem za bardzo możliwości do trenowania, tak jak się normalnie powinno trenować, no wiadomo, wszystkie tam restrykcje w państwie zostały ponarzucane, więc poszedłem w lekko w melanż i teraz powoli dopiero wracam do y, normalnego życia i normalnego funkcjonowania, treningów, y, no a tak poza tym do normalności, nie?
To wróćmy może do, do tego Fame M M A, bo był problem, wszyscy się zastanawiali, czy się w ogóle odbędzie, tak? Ty nie wiedziałeś do samej, do ostatniej chwili, czy to się odbędzie, czy nie.
Tak, tak.
To ci nie przeszkadzało w treningach jakoś, że ta niepewność?
Mm, powiem tak, samo to, że tak jakby prze-, wybuchła ta pandemia już w trakcie gdzieś tam tego ostatniego etapu, w którym ja byłem przygoto-, w trakcie przygotowań do ostatniego etapu, już to troszeczkę wpłynęło na te przygotowania, no bo wiadomo, za bardzo tych sparingów nie można było robić, kluby były pozamykane. Takie mam refleksję, że ta, na przykład ta ostatnia faza, której my nie przećwiczyliśmy, a cały plan był właśnie taki, jak było mniej więcej na walce, że wchodzę z nim w wymianę, później się do niego przytulam, przytulam go do siatki i z siatki próbuję go wywrócić i jestem na nim. I tak jakby tej ostatniej fazy gdzieś tam nie przećwiczyliśmy, on mnie przerzucił, przeswipował mnie i wtedy już można powiedzieć, że już praktycznie dla mnie już było po walce, bo gdzieś tam tego tlenu mi nie starczyło, więc tak jakby w jakiś sposób to mogło zaważyć na to, nie? Aczkolwiek no też, no wiadomo, no też nie chcę się gdzieś tam wybielać za bardzo, ale to mogło w jakiś sposób wpłynąć, na pewno.
Jasne, jakbyś jeszcze raz walczył, zrobiłbyś coś inaczej?
Mm, ale tą walkę czy z kimś innym?
Tą walkę, dokładnie to samo.
Tą walkę. No jeden błąd popełni-, popełniłem jeden błąd i na pewno, że podniosłem nogę. Tak jakby miałem ten dosiad i podniosłem nogę i chciałem jakoś tak go gdzieś od boku bardziej i to na pewno gdzieś tam zaważyło na to, że on mnie przerzucił, a później jak już mnie przerzucił, to praktycznie ja już nie miałem tlenu wtedy. To już była praktycznie już mój koniec. No.
A sama współpraca z Antkiem Chmielewskim, dobrze ci się układa? Bo w zasadzie w K S W Gymie tam się poznaliśmy, tam, tam razem coś tam robiliśmy.
Tak. No ja z Antkiem się poznałem tak, że ja zacząłem pracować w K S W, tam prowadziłem treningi personalne, zajęcia z crossfitu, a on M M A. No i tak zobaczyłem, że tego grupa tak fajnie prosperuje i tak kiedyś on siedzi, gdzie czeka na jakiegoś klienta, ja czekam na klienta i tak go zapytałem, czy może gdzieś tam ja mógłbym wpaść do niego na właśnie te zajęcia.
To już było, wiedziałeś wtedy, że będziesz walczył na Fame M A?
Nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie, to było jakby wcześniej było. No i tak zacząłem się trochę ruszać, jakieś tam bakcyla złapałem, później wszystko dalej poszło. A później no to już tak naprawdę nie miałem styczności z żadnym innym trenerem od M M A, więc tak jakby no jak już poszło to wyzwanie, no to wiedziałem, że on będzie mnie przygotowywał.
Oprócz tego, że ty byłeś wcześniej w programie, Wex na plaży, na plaży byłeś, prawda?
Tak, jak na plaży. Mhm.
Program na M T V jest dosyć popularny, ale to naprawdę to Fame M M A jakby dało ci taką popularność jeszcze bardziej, jeszcze to wzmocniło, bo jakby typu, typując walkę, Nawet z Adrianem Polakiem, to było wiadomo przed Fame M M A troszeczkę, nie znałem Cię jeszcze wtedy, wiesz, zobaczyliśmy Don Kasjo, który wcześniej już walczył, zobaczyliśmy Maćka Rataja i się zaczęliśmy zastanawiać, kto to tak naprawdę jest, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Bo zapuściłeś brodę jeszcze, więc już w ogóle, już w ogóle inny człowiek.
Tak, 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 tak.
Dało Ci trochę tak wizerunkowo, medialnie Fame M M A sporo?
Bardzo dużo, często nawet jak nawet nie wiem, idę do Żabki z rana, no to ludzie mnie rozpoznają, na ulicy mnie rozpoznają. Ostatnio byłem w Mielcu, Mielec to jest taka miejscowość, z którego jest moja dziewczyna, poszliśmy tam na imprezę i praktycznie tam się gdzieś tam nawet kolejki ustawiały po zdjęcie, więc no wiadomo, w mniejszym mieście tak jakby grupa maksymalnie dwadzieścia lat, szesnaście dwadzieścia przedział wiekowy, no to wiadomo, to tacy odbiorcy, to tam bardzo to odczułem i no i, no i tak, no to na pewno, na pewno, nie?
Jakiś na przykład taki realny zasięg finansowy na Instagramie, masz jakieś y, współpracę teraz częściej? Widzisz taką różnicę, tak?
Tak, jeśli ja, znaczy ja mam dużo, dużo, dużo współprac, tak jakby miałem, yy, tak, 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 to już miałem dużo tak jakby w trakcie przygotowań, yy, że no wiadomo, tam te wszystkie loga, żeby powrzucać i teraz jakby piszę do jakiejś firmy, no to zupełnie inaczej tak jakby ona jest odbierana, no bo jestem zawodnikiem Fame M M A, a nie po prostu Maćkiem z Ex na plaży.
Wiesz, nawet można barterowo jakieś suplementacje czy coś takiego, tak?
To troszeczkę inaczej zawsze działa na tą wyobraźnię, więc zdecydowanie.
Pokazałeś się bardzo dobrze w tej walce, no pokazałeś się dobrze, tak? Z zawodnikiem, gdzie większość osób gdzieś, no nie byłeś faworytem na pewno tego starcia, raczej mogłeś sprawić niespodziankę.
Mhm. Mhm.
Zawalczyłeś dobrze. Jakaś twoja przyszłość z Fame M M A wiąże się, bo teraz kolejne Fame M M A, z tego co wiem, dwudziestego drugiego sierpnia, o tym się rozmawia.
Mhm. Tak, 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 tak.
Siódemka, prawda?
Tak, zdecydowanie ja teraz w ogóle nie jestem w toku przygotowań, praktycznie od walki nie trenowałem. Melanżowałem bardzo dużo, nie będę ukrywał i jeszcze dodatkowo teraz w poniedziałek wyjeżdżam na dwa tygodnie na taki nowy projekt YouTube'owy, który jest właśnie przez też zawodnika Fame M M A Amadeusza Ferrariego organizowany, to będzie się nazywało Obserwowani. No dwa tygodnie tam będziemy kręcić YouTube'a, będziemy cały czas live streamy robić, więc no to też będzie ciężko ogólnie, no bo wiadomo, dwa tygodnie wyjęte troszeczkę z życiorysu, więc yy, teraz nie, na pewno nie będę walczył na tej gali, na siódemce, więc to mogę od razu też oficjalnie powiedzieć, bo to jest chyba najcięższe pytanie, jakie w ogóle dostaję, czy będę na tej gali.
Mhm.
Nie, bo nie dałbym rady się przygotować nawet. Jak ja rozmawiałem z włodarzami odnośnie mojej przyszłości, to ja tak jakby nie było nawet jakby tematu tej siódmej gali, to było tak jakby przed walką, nie przed wszystkim, przed walką. Wiedziałem tylko, z kim chcę zawalczyć i się pytałem, czy ta czy on z Dzikiem z Warsaw Shore, czy on chce w ogóle walczyć. I powiedzieli, że on chce walczyć, że taka walka ma możliwość, ale ja mówiłem, że jak coś, to ja chcę na ósemce dopiero, bo ja potrzebuję teraz znowu długiego okresu, żeby wdrożyć się w ten trening i żeby być na pewno lepiej przygotowany, bo po prostu gdzieś tam dla siebie mentalnie bym nie zniósł znowu, jakby mi się gdzieś tam podwinęła noga i po prostu no chcę być po prostu tak na sto procent, więc mi się w ogóle teraz nie spieszy.
I, no i chciałbym też no, progres zrobić, tak? No bo tu fajnie tam, tak jak mówisz, się pokazałem, ale no jest bardzo dużo rzeczy, które gdzieś tam u mnie kuleją i chciałbym nad nimi popracować, a to wymaga czasu. No a że teraz ten czas tak jakby troszeczkę na inne rzeczy się skupiam, też na właśnie na YouTubie, kręcę vlogi, muzykę zacząłem nagrywać, więc to jest wszystko bardzo, bardzo czasochłonne. No i też przy okazji też takie troszeczkę właśnie takie rozluźnienie, wszystko przez tego wirusa też spowodowane, no bo też za bardzo no, nie było co robić. Ja po walce trochę trenowałem, ale nie wiem, to może tydzień, dwa tygodnie i w pewnym momencie takie totalne rozluźnienie mi się włączyło i dwa miesiące kompletnie nic.
Powiedziałeś o jednym rywalu, a masz jeszcze kogoś na celowniku, z kim chciałbyś zawalczyć?
No, znaczy jest, no, no, tak,
Wiesz, to jest, na Fame M M A często jest tak, że po prostu masz jakiś cel, prowokujesz go i jedziemy z tematem, tak? Pieniądze się zgadzają, to możemy walczyć, tak?
tak, tak.
Masz jakiś taki cel?
Tak, tak. Je, bardziej ktoś ma mnie na celu, bo kiedyś jak byłem na streamie Don Kasjo, tak zwany fake donate poleciał, czyli fejkowa donacja, co jest tak jakby, yy, że ktoś wpisuje daną osobę i że niby to jest ona, faktycznie ta osoba. I tam są różne jakieś tam nazwiska, że na przykład yy, pan prezydent i mówi coś tam, coś tam, nie?
Tak, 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 kojarzę, jak to działa, no.
I takie, no to jest taki gdzieś tam ten i był właśnie strollowany. I powiedział: Maciek, powiedz szczerze, czy coś tam byś mnie pokonał, ale wiadomo, byłem trochę podpity, podmelanżowany. I tam mu zacząłem cisnąć i powiedziałbym, że go najebałbym jedną ręką, coś takiego, na takiej zasadzie to było, nie? I później on to zobaczył, bo akurat tam był i coś tam zaczął się do mnie pruć na Instagramie, ja mu odpowiedziałem, taki mały konflikt między nami e, narósł, z tym właśnie strollowanym, aczkolwiek prywatnie go nie znam. Jeśli chce walczyć, jeśli dostanie tą walkę, bo on tam on ma dwie walki, dwie wygrane, jeśli w ogóle on dostanie walkę, no bo już w sumie jak ma dwie wygrane, to już powinien dawno dostać. To jak najbardziej mogę z nim też zawalczyć, nie? Tak jakby te dwie osoby, o których myślę, to są te, no.
Wiesz, ja nie wiem, jak wygląda strollowany w tym momencie, co robił i tak dalej, ale czy to, czy to nie jest...
Ja też nie wiem. Nie interesowałem się jego postacią w ogóle, tylko po prostu...
A czy to nie jest jednak zbyt łatwy rywal dla ciebie?
No jest, jest. No ale jak chce walczyć, jak dostanie tą walkę i jak włodarze stwierdzą, że to jest okej takie starcie, no bo to wiadomo, no jest dużo ludzi z dużo większym fejmem, z dużo większą rozpoznawalnością i zdecydowanie, że wygrali swoje pierwsze walki, to oni są tak jakby w tej kolejce przede mną. Więc jak tak, no to możemy walczyć normalnie, ale na pewno bardziej sportowo to by było z tym dzikiem, gdzieś gabarytowo też na pewno. Ja bym nie musiał zbijać wagi, bo ja teraz ważę sto dwa, gdzie praktycznie nie trenuję, to jest taka moja normalna waga. Do walki musiałem zrzucić dziewięćdziesiąt kilo, miałem sto sześć kilo wcześniej wagi, czyli szesnaście kilogramów zrzuciłem do wagi. Tu moglibyśmy walczyć, nie wiem, na sto kilogramów limit i bym po prostu mógł się dobrze czuć w swojej wadze i tak bardziej, że tak powiem, no, no bo ciężkie jest zbijanie wagi, ciężkie jest, trochę źle się czułem, no, no.
No właśnie, ty się, ty się źle czułeś po zbijaniu wagi? Ale nie wiem, to też to był taki stricte sportowy styl zbijania wagi, taki...
Tak.
Chodziło też, na przykład chodzi mi o to, czy sauny były grane przed jakimiś ważeniami, czy to...
Yy, os-, ostatni posiłek, prze-, tak.
Wiesz, chodziło o, wy, o wypuszczenie wody, tak?
Ostatni posiłek, zja-, ostatni raz piłem o trzynastej dzień przed ważeniem.
I tak cały dzień musiałem przy ten, jest trochę obciążające, nie?
Czyli, czyli to jest w zasadzie tak, obciążające, tak jak...
Wiele rzeczy gdzieś na to wpłynęło, ale cały ten okres przygotowawczy, mniej więcej, nie wiem, z trzy miesiące byłem na redukcji, cały czas był ten deficyt tej kaloryczności, no to wiadomo, że te treningi też tak na sto procent nie będą, nie? Więc
A tutaj jakbyś był, jakbyś był większy, tak, kolokwialnie mówiąc, to lepiej byś się czuł, mówisz, tak, w tym, w tej wadze sto, sto kilo, tak.
tak, tak. Na pewno ten okres przygotowawczy, gdzie mógłbym być na tym plusie kalorycznym, no byłby dużo łatwiejszy niż że ja byłem głodny, szedłem na trening rano na czczo, czasami głowa gdzie tam nie ogarniała, no bo wiadomo, nie ma tego cukru, nie ma tego myślenia takiego. No i później wracam, jem i w sumie za bardzo później znowu nie mogę jeść, nie, męczę się, denerwuję się, idę na wieczorny trening, wracam, jem i tak naprawdę no to jest tak dość mało było dla mnie, nie?
A wracasz do pracy jako trener personalny teraz?
Tak, już prowadzę treningi, no tak, już, już, już zaczynam powoli prowadzić, z tym, że no okres jest wakacyjny, no to wiadomo, nie, nie każdemu się tak bardzo chce.
No tak. No dobra, to ile byś potrzebował ode mnie pieniążków, żeby ze mną, ze mnie zrobić Adonisa?
Z ciebie?
<laughs> Tylko uważaj, bo, bo mogę to pociąć tak, jak będzie mi się podobało.
<laughs> Z ciebie, że ten, milion złotych.
<laughs> A, milion złotych. Ale bierzesz za...
<laughs> Za duże wyzwaniem jesteś po prostu, wiesz o co chodzi, nie?
<laughs>
Z ciebie to nie wiem, czy kiedykolwiek coś będzie.
Bierzesz, o, zdziwisz się jeszcze, zobaczysz na, na ósemce jeszcze, zobaczysz. <laughs> E, Bierzesz, ile bierzesz pieniędzy za trening personalny?
<laughs> Nie no, stówka to jest taka standardowa cena, nie?
Mhm.
W zależności jeszcze od klubu, no bo jak jest ryczałt troszeczkę na klub nałożony i muszę się dzielić z klubem, to wtedy więcej. A jak nie ma, no to mogę nawet trochę zejść w dół z taką, nie wiem, osiem dyszek, to jest taka najniższa minimalna stawka. Najwyższa sto pięćdziesiąt, w zależności tyle, ile ja muszę klubowi oddać, żeby tam mieć tam...
Jasne, i to jest, nie wiem, to jest trening taki, nie wiem, dla zdrowia, czy ten cross robisz, czy...
Wiesz co, ja w zależności od celu, kto jakie ma cele, ja potrafię w taki sposób zastosować ten trening indywidualnie do danej osoby, w zależności od jego potrzeb, ale raczej to są osoby, które są starsze i to jest taki bardziej trening prozdrowotny niż jakiś zajazd. No bo mają problemy, nie wiem, nie wiem, z plecy, plecy ich bolą, albo mają przykurczone mięśnie kulszowo-goleniowe i po prostu trzeba takich, nie wiem, trochę fizjoterapii, trochę ściągania, trochę wzmacniania. No i te osoby też często kompletnie na przykład nie wiedzą, w jaki sposób mają się zabrać za trening, bo nigdy w życiu nie trenowały nic i wtedy ja jestem i im pokazuję dokładnie, jak mogą bezpiecznie gdzieś tam się rozwijać i, i z tym działać sobie.
Słuchaj, a wrócę jeszcze do walki z Kasjuszem, czy w ogóle do osoby Kasjusza, bo no. jakiś konflikt był, był duży, tak, na początku, znaczy na początku, na początku, bo w zasadzie jeszcze w Ex, w Ex na plaży jeszcze był,
Tak, tak. Nie, na początku było kumplowanie. Nie, to było bardziej kumplowanie.
tam, tak, tylko już tam jakieś, że coś, ktoś się tam komuś nie podoba, bo później tak mówiliście.
No, no.
Później wiadomo, trash talk przed walką i tak dalej.
Mhm.
Fajnie to wyglądało, ja lubię takie rzeczy oglądać, szczerze mówiąc.
Mhm.
A teraz często się gdzieś pojawiacie razem.
Mhm.
Również już jest ten topór wojenny zakopany całkowicie?
Tak. Tak, tak, już. Znaczy, no bardziej na whisky pijemy.
Chodzicie sobie na piwo, jesteście kumplami teraz, tak?
Często u niego się pojawiam na streamach. Wcześniej, dużo częściej, praktycznie po samej walce, bo nie było co robić, no wiadomo. A ja też, ja nie jestem z Warszawy, nie mam tu zbyt dużo znajomych, więc on zapraszał, więc jak najbardziej fajnie nam się gdzieś tam imprezowało, streamowało.
Wiesz co, no dla mnie to jest dziwne, ogólnie cała ta sytuacja, bo po walce mam z nim lepszy kontakt niż yy, wtedy, jak się poznaliśmy i kumplowaliśmy tak jakby przed walką, nie?
Tak, bo walka czasami jest tak, że po prostu oczyszcza wszystko, nie? Że tak jest wszystko może...
Ja byłem gdzieś tam zdziwiony tym, że on do mnie podszedł i tam mi zbił pionę i w ogóle i to było takie trochę katarzis, że tak powiem, takie oczyszczające. Później on robił streama i też go donaty trochę podkręciły, żeby do mnie zadzwonił i tam pytali się go, co o mnie sądzi i on zaczął mówić, że bardzo pozytywnie się o mnie, a później powiedział, dobra, zadzwońcie, do, żeby do mnie zadzwonili, zaczęli go podkręcać, zadzwonił do mnie i później gadka dalej, gadałem, gadaliśmy tam z godzinę przez telefon po tej walce i też mówi, że też znowu donaty, czyli jego widzowie go trochę podkręcili, żeby mnie zaprosił do siebie. No i tak dziwnie mi było do niego jechać, no ale pojechałem już tak jakby już taka stopa jest yy, yy, normalna, że tak powiem, normalną relację mamy, często się ustawiamy i pijemy. <laughs>
Finansowo odczułeś ten COVID?
Teraz tak, no teraz tak. No bo tam wiadomo, jakąś tam poduszkę finansową mam, ale no jak cały czas się bierze, a nie dokłada, no to tak gdzieś to cały czas z tyłu głowy siedzi, no bo z trzy miesiące nie mogłem pracować, no bo to sektor usług, no to był kompletnie wyłączony, tak jak treningi personalne, nie?
No jasne.
Więc to na pewno, to na pewno, nie?
Gdzie Maciej Rataj będzie za rok?
Za rok? Może znowu w tym samym miejscu i będę udzielał Ci wywiadu.
<laughs> No, możemy, możemy tak zrobić, to trzymamy za słowo.
<laughs>
No.
Dobra, to zapisz tę datę.
Tak. Moim Państwa gościem był Maciek Rataj. Wszystkiego dobrego ode mnie i od Maćka. Widzimy się wkrótce. Na razie.
Siemanko.